dwadzieścia siedem złotych zamiast dotychczasowych jedenastu. Tyle od marca płacić będą mieszkańcy Mirosławca. Za wywóz odpadów zmieszanych zapłacą pięćdziesiąt cztery złote miesięcznie.
Bardzo drogo, proszę panią. Ja jako emeryt, ja zużywam garstkę śmieci dziennie.
To jest stanowczo za dużo. Bardzo za dużo. Jak emerytury ma się tysiąc złotych, to pół emerytury na śmieci?
I bardzo drogo. Dwie osoby sześćdziesiąt złotych? Nie wiem za co.
Podwyżka jest efektem braku konkurencji. Tylko jedna firma stanęła do przetargu na wywóz odpadów z gminy.
Otrzymaliśmy jedną ofertę od firmy Remondis wyższą od dotychczasowej o dwieście dziewięćdziesiąt procent.
Rada Miasta nie miała więc wyjścia, jak przegłosować tak drastyczną podwyżkę. Remondis to przedsiębiorstwo międzynarodowe. W Polsce zajmuje się wywozem śmieci w około trzydziestu miastach. Do przetargu nie stanęła rodzima firma z Mirosławca A T F. Dawny Ekofiuk nie był zainteresowany wywozem śmieci.
Jest to w sumie, można powiedzieć, nieszczęśliwe dla, dla gmin rozwiązania, a w przypadku Mirosławca, gdzie ma taką e, też i sortownię i, i miejsce składowania tych odpadów, no to tym bardziej boli, że na przykład e, nie złożyła firma nawet z Mirosławca e, tejże oferty.
Gdyby ją złożyła, ceny byłyby być może konkurencyjne i tym samym śmieci tańsze. Tak się jednak nie stało i od pierwszego marca mieszkańcy Mirosławca będą płacić więcej. Nowe stawki będą obowiązywały przez pół roku. Do tego czasu burmistrz wspólnie z radą chcą znaleźć sposób, by ceny za odbiór śmieci były niższe.
Mamy już przygotowany wariant awaryjny, uniezależniający nas od tych cen które, i ofert, które wpływają, a mianowicie chodzi o wstąpienie do Międzygminnego Związku Odpadowego w Wardyniu Górnym.
Gmina stałaby się udziałowcem związku. Należy już do niego jedenaście samorządów zgromadzonych wokół Połczyna Zdroju. Ich wysypisko jest w Wardyniu Górnym, około siedemdziesięciu kilometrów od Mirosławca. Teraz śmieci stąd i tak tam trafiają, ale gdyby Mirosławiec należał do związku, to cena za tę operację spadłaby o pięć złotych za osobę.